osiemnaście razy odbywał się już Ogólnopolski Festiwal Teatralny Młodzieżowe Zatargi z Teatrem. Wcześniejsze jego edycje odbywały się w Teatrze Starym i były organizowane przez Młodzieżowy Dom Kultury. Już w ubiegłym roku działania festiwalowe odbywały się w Bolesławieckim Ośrodku Kultury, a tegoroczny dziewiętnasty festiwal już w całości stał się wydarzeniem bokowskim.
dwudziestego siódmego marca mamy Międzynarodowy Dzień Teatru. A dzisiaj, może zbyt buńczucznie, ale pozwolę sobie wysnuć taką teorię, że Bolesławiec stał się stolicą teatru młodzieżowego Polski.
Bolesławiec już od dziewięciu lat jest właściwie stolicą teatru młodzieżowego i y, zawsze w marcu, dlatego że staramy się, żeby bardzo blisko był tego Międzynarodowego Dnia Teatru, ale przemaszerował do Bolesławieckiego Ośrodka Kultury i jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Mam nadzieję, że nie ostatni.
Tak jak to przystało na bolesławieckie standardy, staje, staramy się być gościnni.
Bolesławieckie Młodzieżowe Zatargi to wydarzenie, które jest ewenementem w skali kraju. To bowiem impreza, na którą co roku szykują się amatorskie młodzieżowe grupy teatralne z całej Polski. I przyjeżdżają tu nawet z odległych jej zakątków.
Tego roku wybraliśmy na zatargi, chociaż było dużo wiele zgłoszeń, bardzo się cieszę, dziesięć fantastycznych teatrów z całej Polski. Staraliśmy się, żeby cała Polska przyjechała do Bolesławca. Są z nami teatry, które już były na młodzieżowych zatargach z teatrem, ale są też teatry, które gościmy po raz pierwszy. Teatr Tańca
Teatry zostały powitane, ale już w trakcie gali były zatargi, które rozpoczęły się pomiędzy prowadzącymi galę a szturmującymi scenę młodymi ludźmi.
Ejże, moi drodzy, po co to krzesło w ogóle?
Już nie ma tam w ogóle miejsca.
No my z Bolesławca.
Krzesła są niepotrzebne, proszę państwa.
Zrób trochę miejsca, no przesuń się troszkę.
Ale zresztą, wstańcie na chwilę. No proszę państwa, teraz już wiem.
Ono ma stempelki.
No bo to jest bolesławieckie krzesło.
No my to z Bolesławca, no to
No tak, ale
My stąd jesteśmy.
stemple, ceramika.
dlaczego krzesło?
No bo...
Kochani, ja to wszystko szybciutko sobie wytłumaczyłem. Krzesło kantorowskie.
Bardzo się cieszę z tego, że ta impreza doszła do skutku, bo mieliśmy różne momenty. Ja byłem bardzo zafascynowany ostatnimi zatargami. Bardzo serdeczne podziękowania dla pani dyrektorki Anety Ćwieluch, bo to rzeczywiście ona tak Dobra, nie będę mówił już co. No i dla całej załogi Bolesławieckiego Ośrodka Kultury zwróćcie uwagę, że pan dyrektor specjalnie się przeziębił, żeby miał dzisiaj taki pociągający głos.
Tegoroczny festiwal miał swoją myśl przewodnią. Błazna szaleństwo zdrową myśl ukrywa, błazeństwo mędrca zwykle głupstwem bywa. Stąd właśnie na scenie gali pojawili się Kolombina i Arlekin.
No i co?
Przebiegłem ziemię wzdłuż i wszerz i biegałem na lewo, ja potem na prawo.
No i co?
I krzyczałem, i grałem, i śpiewałem, i się śmiałem, i błagałem, no i pozyskałem mecenasów.
I co?
On pozyskał?
Ale...
On pozyskał.
Ale jak to?
Bardzo dobrze.
To... To, to, to ty się będziesz ze mną rozwodził?
Oj, Kolombinko, nie rycz, nie rycz! No nie rycz! Mecenasów sztuki. Sztuki, no zobacz, tam siedzą.
Część z tych mecenasów tego wydarzenia pojawiło się zatem na scenie.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy jeszcze raz.
Dla nich organizatorzy festiwalu mieli w podarunku między innymi maski teatralne, które na bolesławieckiej imprezie nie mogły być oczywiście wykonane z czego innego jak z gliny.
Bez was byśmy tego nie zrobili.
Kultura i sztuka cienko przędą, ale jak są tacy ludzie wokół, to możemy robić takie piękne rzeczy jak ten festiwal. Myślę, że jeden z najlepszych w Polsce. Naprawdę, ja co roku jeżdżę po wielu, a ten jest naprawdę niebywały. Dziewiętnaste młodzieżowe zatargi
Naste, młodzieżowe, zatargi
Targi!
z teatrem
z teatrem uważamy.
Teatrem!
uważamy za... Cisz.
Otwarte.
Brawa!
Teatr już się zaczął dawno,
Śpiewamy!
Dziękujemy bardzo.
gdzieś w jaskini, gdzie wznoszono modły do pięknej bogini z maską aktor biegał w starożytnej Grecji, gdzie
Możecie państwo śpiewać, ale możecie też wrócić na miejsca.
Wolontariusze, śpiewajcie!
Sofokles dzieła składał bez protekcji. Teatr światem jest magicznym, teatr światem jest komicznym, teatr światem jest lirycznym, teatr światem jest magiczny.
Kurczę, ale jaja, nie? Tak. Chciałem.
Potem Szekspir krzyknął:
Ta festiwalowa piosenka, która towarzyszy zatargom od ich zarania, była tylko wstępem do tego, co nastąpiło potem, czyli piosenkarskiego finału gali w wykonaniu znanego wszystkim aktora Arkadiusza Jakubika, estradowego doktora Misio.
Dobry wieczór. Dobry wieczór, kochani. Strasznie e, nam jest miło, że mogliśmy e, być e, dzisiaj gośćmi i otworzyć młodzieżowe zatargi e, z teatrem. Myślę, że kawał e, tutaj teatru Państwo zobaczą rock'n'rollowego dzisiaj na, na scenie. No i jestem bardzo ciekawy, czy Państwo są gotowi na e, doktora Misio. Gotowi? Nie słyszę!
Chyba jednak e, gotowi. Fantastycznie. Kochani, stoi przed wami e, pięciu smutnych e, panów, którzy są jeszcze bardziej smutni e, od piosenek, e, które śpiewają. A śpiewamy o, o miłości, o uciekającym czasie, o wszystkich strachach dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj zagramy e, materiał z naszej ostatniej płyty, Chory na Polskę.
Sztandarowym utworem z tej płyty jest piosenka ze znanym już wielu klipem i przejmującym tekstem, czyli Sztandar.
Najpierw obiecał ziemię, zaraz potem dał ją, wbijając w środek wody ziemi dobrej kawał, święty kawał, ziemi polskiej kawał. Deszcze sprowadził na nasze obszary, białe chmurki, żarciki w rogu nieba złożył. Cóż z nami będzie, bo nie będziemy królami, nie będziemy królami. Mamy sztandar i sam Pan Bóg nam błogosławił.